Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Chill and Fire. Z tej strony Karolina Brzuchalska, strateżka i trenerka kobiecych biznesów online. Słuchaj, na dziś przygotowałam dla Ciebie bardzo mocny temat. Będzie szczerze, będzie momentami być może troszeczkę niewygodnie, no ale jestem przekonana, że jest to temat totalnie potrzebny, zwłaszcza w kobiecym biznesie, bo porozmawiamy o czymś, co co prawda do sieci trafia rzadko, a przynajmniej ja rzadko widuję takie nagrania, takie posty, ale myślę, że bardzo często ten temat siedzi w głowie wielu przedsiębiorczyń. Trochę jest związany z przekonaniami, ale nie tylko, bo porozmawiamy sobie dzisiaj o wstydzie. I to o takim wstydzie, wiesz, że coś poszło w twoim biznesie nie tak, że przecież powinnaś to ogarniać, no bo jesteś przedsiębiorczynią, prowadzisz firmę przez wiele lat, że inni jakoś dają radę, a ty nie, prawda? I że wiesz, no czasem pojawiają się takie myśli w głowie, że może ja się po prostu nie nadaję, może nie jestem taką specjalistką, jak mi się wydawało. Oczywiście budzi się tutaj od razu syndrom oszusta, no bo wiadomo, nie, że jeżeli ktoś coś ogarnia, a ja nie, a ja w tym biznesie siedzę dłużej niż on, no to może rzeczywiście coś ze mną jest nie tak, nie? I jeżeli prowadzisz biznes online i mogą się zdarzyć takie momenty, że chcesz czasem po prostu zniknąć z internetu. I ja to totalnie, totalnie rozumiem. Um, może się zdarzyć, że myślisz sobie, że to jest nie dla ciebie, że może czas wrócić na etat, że w ogóle po co się za to wzięłaś, no to zostań tutaj ze mną. Ten odcinek będzie o tobie, ten odcinek będzie o nas, ten odcinek będzie również o mnie, bo ja też miewam takie myśli. Przede wszystkim on będzie dla ciebie, żebyś wiedziała, jak sobie z nimi radzić i że to jest zupełnie normalne, że one się czasem pojawiają. Także nie przedłużając, do brzegu zaczynamy. Z jednej strony wstyd to jest taki trochę kompan, cichy kompan kobiecych biznesów. Przynajmniej ja mam takie poczucie, bo kiedy ostatnio byłam u fryzjerki, z którą znamy się no już jakiś czas i ona też obserwuje mnie w sieci i wie, co robię i wie, że zajmuję się biznesem, wie, że szkolę ludzi z tego, jak ten biznes prowadzić online'owy. I ona mi zadała takie pytanie, bo w sumie to nikt nie lajkuje albo bardzo mało osób lajkuje te twoje treści w mediach społecznościowych i nikt nie ogląda tych twoich rolek, bo przecież widzę, jakie masz zasięgi. Uczysz, jak budować skuteczną komunikację, a sama nie masz tego ogarniętego.
I ja miałam takie, hmm, okej, coś tutaj jest nie tak, wiesz. I są zdania, które słyszałam i ja, i dziesiątki moich klientek, na przykład, nie wiem, serio, nie domknęłaś tej sprzedaży, to jaki z ciebie ekspert od sprzedaży, nie? Niby jesteś taką super specjalistką, a sama masz to nieogarnięte, nie? Jak możesz nie mieć stabilnych przychodów w swoim biznesie, skoro prowadzisz firmę od lat i uczysz, jak zarabiać? I w takich momentach w naszej głowie budzi się rzeczywiście, co ja mogę mówić innym, jak oni mają robić rzeczy w swoim biznesie, skoro mój mam nieogarnięty, nie? I kiedyś, kiedyś całkiem niedawno na sesji mentoringowej rozmawiałam z moją klientką i ona mi właśnie mówi, że ta myśl o tym, że ona ma swoje podwórko nieogarnięte, bardzo mocno hamowała ją przed tym, żeby w ogóle wystartować z ofertą, nie? I jak ja usłyszałam od mojej fryzjerki, że no przecież uczysz, jak to robić, a sama tego nie masz ogarniętego, wiesz, szewc bez butów chodzi tak z drugiej strony, nie? Ale jednak usłyszałam to zdanie i ono bardzo mocno wybrzmiało w mojej głowie. To było takie, mnie się zrobiło po prostu totalnie głupio. Nie? Poczułam się po pierwsze oszustką, po drugie było, poczułam takie bardzo mocną potrzebę tego, że ja jej muszę się wytłumaczyć, dlaczego to tak działa, dlaczego te zasięgi spadły, dlaczego to nie jest kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń i dlaczego to nie jest milion komentarzy, skoro publikują na przykład codziennie, nie? I rzeczywiście zaczęłam się tłumaczyć i to było najgorsze, bo ja zaczęłam się tłumaczyć, zaczęłam się plątać w tym, co mówię i było to dla mnie mega, mega niewygodne, ale też skłoniło mnie do rozmyśleń, które doprowadziły nas do tego odcinka tutaj, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, nie? I jeżeli ty kiedykolwiek poczułaś się w ten sposób, jeżeli kiedykolwiek poczułaś się oszustką, jeżeli ktokolwiek kiedykolwiek zarzucił ci podobne, jakby wrzucił ci podobny tekst, z którym poczułaś się mega niewygodnie, to pamiętaj o jednej rzeczy. Wstyd to nie jest tylko emocja, to nie jest to, co ty czujesz, wyłącznie to, co ty czujesz, nie? Bo ludzie czasem mówią ci nieprzyjemne rzeczy nie dlatego, że jest to prawda. Bardzo często to nawet nie jest prawda, bo ktoś widzi tylko wycinek twojego biznesu, nie widzi całego tego efortu, całego tego zaangażowania, który wkładasz w budowanie tej firmy, nie widzi też tak de facto tego, co masz na koncie, jakich masz często jakich masz klientów, często nie możemy się pochwalić różnego rodzaju współpracami, więc o nich nie mówimy w sieci. No i potem okazuje się, że słyszysz tekst, a wygląda, jakbyś była nieaktywna zawodowo, nie? No tak wygląda, bo czasem nie można, nie? I próbujemy to ograć w inny sposób. Ale wracając, wstyd to nie jest tylko emocja. Ludzie mówią ci nieprzyjemne rzeczy nie dlatego, że one są prawdziwe, ale często mówią ci je po to, ja wiem, to będzie bolało, ale mówią ci je po to, żebyś się po prostu źle poczuła. Albo żeby oni poczuli się lepiej, że ty się źle czujesz, że ty też masz nieogarnięte, nie? Czasem też chcą w pewien sposób przejąć nad tobą kontrolę, nie? I w dużej mierze wstyd to jest takie narzędzie kontroli trochę, bo nie wiem, być może w dzieciństwie słyszałaś takie słowa, ja je słyszałam bardzo często, że czegoś nie wypada robić, że grzeczne dziewczynki się tak nie zachowują, że grzeczne dziewczynki tak nie mówią, tak nie siedzą, tak nie robią, że czekają w kącie, aż ktoś je znajdzie, ktoś tam coś tam wiadomo, nie? Potem to oczywiście jest przekładane na dorosłe życie, gdy my, gdzie my czekamy w kącie na awans, na to, aż nas szef dostrzeże, klienci nas dostrzegą, nie mówimy o swoich ofertach i tak dalej, i tak dalej. Jakby nie to jest dzisiaj punktem naszego spotkania. Wracając do wstydu, słyszałaś takie słowa, prawdopodobnie od rodziców, od nauczycieli, od dziadków, tak jak ja na przykład, po to, żebyś przestała to robić, albo w ogóle wręcz nie zaczynała tego robić, bo oni chcieli mieć nad tobą kontrolę, więc mówili ci, że tak nie wolno, że to nie wypada, więc wywoływali poczucie wstydu. No i jako grzeczna dziewczynka, wiadomo, jestem grzeczną dziewczynką, to ja nie będę, nie będę jakby sprawiać innym przykrości, nie będę tego robić, nie? I w dorosłości, i w biznesie może to być bardzo podobnie, bo my często mamy, wiesz, zakodowane w głowie jako przedsiębiorczynie, jako te osoby takie super, hiper, duper niezależne i odpowiedzialne za swój los, że niezależność równa się sukces. A jeżeli nie ma sukcesu, to nie ma niezależności, nie? Że jeżeli ten sukces samego nie wypracujemy i że jeżeli potrzebujemy wsparcia, no to oznacza, że my nie jesteśmy samodzielne, że to nie, nie osiągnęłyśmy tego same, że to ktoś nam musiał pomóc w tym, żebyśmy osiągnęły to, co mamy, prawda? I że jak potrzebujemy wsparcia i że jak zawodzi system sprzedaży, jak zawodzą oferty, jak po raz kolejny coś nam nie wychodzi, no to bardzo często nam się wtedy włącza taka narracja: jestem słaba, jestem beznadziejna, to wszystko jest moja wina, bierzemy to do siebie, budzi się w nas takie ogromne poczucie winy. Zwyczajnie jest wstyd i głupio, no co tu dużo kryć, nie? Tymczasem, jak prowadzisz firmę dłużej niż kilka lat, to doskonale wiesz, że w biznesie po pierwsze nikt nie działa w próżni i nawet Beyoncé ma sztab ludzi, a może właśnie zwłaszcza ona ma sztab ludzi do tego, żeby... A widzę, że mi się tutaj pojawiają jakieś fajne takie... Nie? Tak nie działa? O, jest. <laughs> Więc jakby sztuczna inteligencja mm, popiera, że nawet Beyoncé ma sztab ludzi e, do tego, żeby jej pomagali, więc nikt nie robi rzeczy sam, a jeżeli je robi sam, to robi je dużo, dużo, dużo wolniej albo dużo, dużo, dużo e, jest mu trudniej, nie? Więc I druga rzecz jest taka, że jeżeli prowadzisz ten biznes i jesteś przedsiębiorczynią z krwi i kości, to doskonale zdajesz sobie sprawę z tego, że osiemdziesiąt procent rzeczy, które my robimy w życiu i w biznesie, nie wychodzi. To, to jest te osiemdziesiąt procent rzeczy, które mają nas doprowadzić do tych dwudziestu procent, które dadzą nam konkretny efekt, nie? I teraz um, to, co bym chciała, żeby też wybrzmiało uh, w tym odcinku bardzo mocno, bo to jest naprawdę hit, może nie pozytywny, ale jednak hit, że kobiety, które mają sukcesy, kobiety, które odnoszą konkretne efekty, one często najbardziej się wstydzą tego, jak im coś nie wychodzi. Bo już powinny wiedzieć, bo ludzie patrzą, bo nie wypada się przyznać, że sięgasz po czyjeś wsparcie. Jak już jesteś strateżką, to po prostu w ogóle powinnaś mieć wszystko ogarnięte samodzielnie. Jak jesteś psycholożką, to przecież sama sobie potrafisz poradzić. Jak jesteś copywriterką, to sama najlepiej napiszesz swoje teksty. No często tak nie jest, dlatego że my nie mamy dystansu i potrzebujemy drugiej osoby, innej perspektywy do tego, żeby zbudować ten nasz biznes tak, jak my go chcemy budować. I to nie jest prawda, że nie nadajesz się do czegoś, nie jesteś dobrym psychologiem, nie jesteś dobrym strategiem, nie jesteś dobrą copywriterką, nie jesteś dobrą graficzką, jeżeli nie potrafisz ogarnąć swojego podwórka. Przypominam te słowa z samego początku, szewc bez butów chodzi. Ja wiem, że to jest stare powiedzenie, akurat w tym wypadku sprawdza się świetnie, bo yy, nie ma się czego wstydzić. Tak zwyczajnie. Nie ma się czego wstydzić, po wsparcie trzeba sięgać, to tylko pomaga nam złapać inną perspektywę, to pomaga nam popchnąć naszą firmę do przodu, to pomaga nam zwyczajnie działać, nie? A z drugiej strony e, warto by się było też zastanowić, co i dlaczego nas tak naprawdę zawstydza, bo bardzo często my się wstydzimy rzeczy, które są zupełnie naturalne w biznesie i zupełnie nie powinny być źródłem wstydu i na przykład u mężczyzn nie są, bo panowie mają inne postrzeganie własnej osoby, nie? I to jest właśnie to, co powiedziałam. Jesteś strateżką, ale potrzebujesz mentorki, nie? Mimo że sama uczysz innych, no to jednak swój biznes warto skonsultować z inną osobą, dlatego że ta osoba pokaże ci inną perspektywę. Ty sobie połączysz te kropki, doskonale je sobie połączysz, ale inna perspektywa jest złotem w biznesie. Albo wstydzimy się tego, że dla klientów robisz super robotę. Prowadzisz projekty, masz wszystko w Excelu poukładane, porozpisywane, procedury, procesy i tak dalej, i tak dalej. Ja długie lata tak działałam, a we własnej firmie i w głowie chaos. Bo na przykład nie masz ogarniętej wtyczki do wystawiania automatycznego faktur w swoim sklepie.
Być może nie miałaś na to czasu, a być może na własnym podwórku nie było ci to do niczego potrzebne. Albo zarabiasz mniej niż koleżanka z instagramowym kontem o kotkach i o pieskach, a ty się tam, wiesz, produkujesz, strategia, nie wiem, wiedza, edukacja i tak dalej, i tak dalej. Nie? Ja wiem, że to podglądanie konkurencji to jest takie guilty pleasure, ale mm, jeśli to robisz i robi ci to źle, triggeruje cię, wpędza cię w zły nastrój, to po prostu przestań. Więc bardzo często jest tak, że my porównujemy swoje wnętrze, swój backstage, swoje takie zaplecze prowadzenia działalności do tego, co jest na cudzym feedzie. A przecież na feedzie my nie dajemy tego, że nam trudno. Nie dajemy tego, jak to się do dupy prowadzi tę firmę, kiedy klient kolejny raz nie płaci faktury i trzeba wysyłać dwudziesty mail z przypomnieniem. Nie pokazujemy tego. Pokazujemy, jak jest świetnie, jak mamy własny dom, jak jedziemy na wakacje pięć razy do roku, jak to klienci do nas płyną drzwiami i oknami i tak dalej. Widzimy sukcesy, ale nie widzimy zapłakanych wieczorów z, wiesz, tych tabelek z Excela i tych pustych okienek komentarzy pod postami, nie? Więc jakby jeżeli to ciebie zawstydza, to ten wstyd tak naprawdę nie bierze się z samej porażki. On się nie bierze z tego, że tobie się takie rzeczy przydarzają. One się przydarzają wielu osobom i jak jesteś świadomą przedsiębiorczynią, to o tym wiesz. Ja ci tylko o tym przypominam, bo my mamy taką tendencję do zapominania, że tak jest, nie? Więc ten wstyd, on tak naprawdę nie bierze się z tego, że coś się wydarzyło nie takiego w twoim biznesie. Nie. Tak jak powiedziałam, osiemdziesiąt procent pomysłów nie wypala. A ten wstyd pojawia się, bo ty patrząc na ten feed innych osób, ty patrząc na ten Instagram, na te laurki na LinkedInie, na te wszystkie opinie, na te rolki z zakupami wpadającymi do sklepu online u twojej konkurencji, czujesz, że u ciebie tak nie ma i że jesteś w tym sama. Inni odnoszą sukcesy, to widzisz. Inni zarabiają grub, grube tysiące złotych. To z kolei słyszysz, nie? Jak mówią, że a tu miałam pół miliona z tej kampanii, z tej trzydzieści tysięcy, tu puściłam jeden post i się wygenerowało dziesięć tysięcy. To tak nie działa. Znaczy może w złotych strzałach tak działa, ale w codziennej pracy przedsiębiorczej nie. W codziennej przedsiębiorczej pra-, codzienna przedsiębiorcza praca to jest taka, wiesz, mrówcza robota i zapierdalanie, brzydko mówiąc, na zapleczu. Koleżanki po fachu mają już wszystko tip-top ogarnięte, a ja nie. Hmm, akurat mają ogarnięte. Pogadaj z jedną czy z drugą tak prywatnie od serducha, jeżeli się przed tobą otworzy oczywiście, to zobaczysz. Niech nie, nie otworzy się koleżanka po fachu, no to niech się otworzy z innego fachu i zobaczysz, że rzeczywiście tak nie jest. Nie? To nie jest prawda. Po prostu tak nie wygląda biznes. W osiemdziesięciu procentach biznes to nie jest pasmo sukcesów i to nie jest kraina mlekiem i miodem płynąca i nie ma powodu do tego, żeby ci było wstyd.
Ja prowadzę swoją firmę online od dwa tysiące siedemnastego roku, czyli w tym roku w lipcu, tak dokładnie piątego lipca minie osiem lat, odkąd odeszłam z etatu. I powiem Ci tak, co jakiś czas pojawia się kryzys. Zazwyczaj cyklicznie, nie? Ale niech będzie. Co jakiś czas pojawia się kryzys. Na co dzień mówię innym kobietom, jak mają ogarnąć swoje biznesowe podwórko. Ale też mam przecież etapy i mówię o tym wprost, bo to nie jest żaden powód do wstydu, tak się po prostu w biznesie dzieje. Też mam etapy, kiedy panuje jeden wielki chaos, kiedy wiesz, Grażyna gania za kotem i po prostu dzieje się jeden wielki pierdolnik. Rzeczy się nie sprzedają, są zastoje w biznesie, jest kryzys, bo przyszła pandemia, wojna, nie wiem, retrogradacja Merkurego, cokolwiek. Nie idzie. Te rzeczy się dzieją. Też jest mi czasem wstyd. Nawet przed sobą samą. Powinna mieć ogarnięte. Też mam takie myśli. Tylko że pytanie polega na tym, co ty z tymi myślami zrobisz, nie? Bo wiesz, ja też czasem zakładam, że powinnam umieć bardziej, robić bardziej, yy, zrobić coś lepiej, więcej zarabiać, albo że po prostu przestać mówić ludziom, że mają to zrobić i jak mają to zrobić, skoro u mnie jest nieogarnięte. Ale to wszystko prowadzi do jednej rzeczy. Co ty z tymi myślami i z takim podejściem zrobisz? Bo ja przeżyłam w biznesie nie jeden kryzys. Przeżyłam w biznesie nie jedno odejście klientów. Czasami odchodzili po prostu stadami. Przeżyłam nie jedną kiepską kampanię swojego produktu. I czy się poddałam? No nie. No więc teraz, moja droga, jeśli masz podobnie, to po prostu się nie zastanawiaj, tylko działaj. Ja zadałam ostatnio pytanie czatowi G P T. Wszyscy lubimy sztuczną inteligencję, a czat G P T źle skonfigurowany będzie ci zawsze, e, <laughs> będzie ci zawsze mówił rzeczy, które chcesz usłyszeć. Serio, on jakby ma wbudowaną funkcję mówienia, robienia tobie dobrze, tak po prostu w, w dużym skrócie mówiąc, czyli pisania tobie rzeczy takich, które poprawią ci humor i będziesz się czuła lepiej, dlatego tak wiele osób woli iść, woli pogadać z czatem G P T niż iść do psychoterapeuty, ale jakby to znowu jest historia na inny odcinek. Więc zadałam pytanie czatowi G P T, jak ja mogę kogoś uczyć, skoro u mnie coś na sto procent nie działa? I on odpowiedział mi rzecz, która akurat jest bardzo prawdziwa i która bardzo mocno us-, jakby ustawiła mi mindset i powinna też tobie ustawić mindset, że A w pracy z kobietami, które są ambitne, które prowadzą firmę, które mają rodzinę, które działają, są mądre, zmęczone tą codzienną gonitwą, że w tej pracy liczy się nie perfekcja, nie, że ty masz coś ogarnięte na sto procent, tylko liczy się prawda i progres. I to, co ty z tą rzeczą zrobisz. Masz doświadczenie, wiedzę, konkretne narzędzia? Masz. Masz, umiesz prowadzić, nie wiem, programy, mm, widzisz potencjał w innych osobach, potrafisz ułożyć strategię? To było, wiesz, zdanie czata do mnie. No umiem. Jesteś szczera, empatyczna i umiesz wspierać innych? Z empatią bym nie przesadzała, ale cała reszta jak najbardziej tak. Umiem. Więc nie musisz mieć wszystkiego ogarnięte na sto procent, żeby prowadzić program, żeby pomagać innym. Starczy, że będziesz o krok, dwa czy pięć przed tą osobą. Starczy, że będziesz znała jedno narzędzie, starczy, że będziesz znała jedno hasło więcej sprzedażowe i już możesz pomagać innym. Bo wiesz, pomoc innym to nie jest to, że ty tam, wiesz, czary mary z piedestału ekspertki w swojej samozajebistości po prostu płynie złoto z twoich ust, rąk, nie wiem, oczu i czego tamkolwiek jeszcze. Nie. To jest wspólna droga z przewodniczką, z przewodniczką, która jest czasem o krok, dwa czy pięć kroków dalej, z osobą, która zna jedno, dwa czy pięć narzędzi więcej, z kimś, kto jest po prostu krok, dwa, trzy przed tobą, albo jeżeli ty jesteś tym kimś, no to jesteś jeden, dwa, trzy, pięć kroków przed kimś, prawda? No i ja to kupuję, nawet jeżeli mówi do mnie robot. W tej wersji bardzo. Nie trzeba mieć na sto procent wszystkiego ogarniętego, nie trzeba mm, umieć wszystkiego, trzeba wiedzieć, jak sobie poradzić z różnymi rzeczami, nie? No to teraz, co ty powinnaś zrobić? Co ja powinnam zrobić? Co my powinnyśmy zrobić, jeżeli mamy takie poczucie, że wiesz, że można lepiej, że mogłabym lepiej, że w ogóle, no kurczę, wstyd mi, że jeszcze nie mam tego własnego podwórka ogarniętego. Po pierwsze, nazwij to. Nazwij to, że jest ci wstyd. Nazwij te emocje. Ech. Takie fajne zdanie przeczytałam ostatnio, że wstyd ma moc tylko wtedy, jeżeli siedzi w ciszy. Jeżeli tego nazwiesz, powiesz sobie, tak, ja to czuję. Wiele osób się tak czuje. To nie jest nic dziwnego, to jest zupełnie normalne, że takie emocje się pojawiają. To trochę brzmi jak coachingowy banał, ale jest prawdziwe. Jeżeli ty nazwiesz to, co ci siedzi w głowie, to po prostu to z siebie wyrzucisz. To jest taka bardzo fajna metoda właśnie radzenia sobie z różnymi rzeczami, jak journalizing, tak, tak to się chyba mówi. Czyli spisywanie po prostu tego, co ci siedzi w głowie, wyrzucanie tego, czyszczenie sobie tego miejsca w głowie i wyrzucanie tego całego śmietnika na zewnątrz, nie?
Po drugie, co można zrobić, to jest rozmontowanie tego mitu o samowystarczalności, o tym, że powinnaś wszystko sama. Jakby Zosia Samosia to nie jest dobry, dobra postawa w biznesie, nie? Jesteśmy, wiesz, w takiej, ja mam takie poczucie, że jesteśmy w takiej erze wsparcia, że my potrzebujemy tego wsparcia innych osób. Nie ja jestem samurajką, ninją, samowystarczalną waderą, nie. Potrzebujemy wsparcia innych osób, potrzebujemy wsparcia innych kobiet. Masz prawo potrzebować mentorki, masz prawo potrzebować masterminda, masz prawo potrzebować konsultacji, masz prawo potrzebować, jak mój kot przed chwilą, po prostu przejść sobie tutaj przed kamerą i pokazać się, jaki to jest wspaniały. <laughs> Po prostu to, że ty sięgasz po czyjeś wsparcie, to nie jest słabość, to jest strategia. To jest twoja strategia na to, jak sobie poradzić we własnym biznesie. I po trzecie, o, to będzie bardzo wyświechtane słowo, które się tu teraz pojawi, ale zrób e, miejsce w swoim takim marketingu, w swoim opowiadaniu o biznesie na to, żeby być prawdziwą. Chciałam użyć słowa autentyczną, ale ono jest naprawdę już buty można nim wycierać. Żeby opowiedzieć tę swoją prawdziwą historię. Nie bać się opowiadać o tym, co się dzieje tak naprawdę, o tych dramatach, o tych nieprzespanych nocach, o tych Excelach, nieopłaconych fakturach i tak dalej, bo jest wiele innych kobiet, które mają dokładnie tak samo jak ty. I one potrzebują usłyszeć, że nie są w tym same. Ty też często musisz usłyszeć, że nie jesteś w tym sama, więc ja ci mówię, nie jesteś w tym sama. Po prostu nie. Zamknęłaś ofertę, która nie poszła? Story of my life. Zdarzyło mi się to co najmniej dwa razy. Mm, możesz o tym opowiedzieć z refleksją, co zrobiłaś źle, co można było zrobić inaczej, zastanowić się, przeanalizować, wyciągnąć wnioski. Bo nie wszystko, co nie wychodzi, jest porażką. W zasadzie większość rzeczy, które nie wychodzą, nie są porażką, są po prostu lekcją. Nie? Że albo coś robię i to daje efekt, albo się czegoś uczę. I to jest bardzo uwalniająca myśl. I ty jesteś e, tak naprawdę szefem, szefową, właścicielką tego, co ci siedzi w głowie i tych swoich myśli, i tych swoich przekonań. E, I to, jak je przetransformujesz, zależy wyłącznie od siebie. Jakie myśli do siebie dopuścisz, jakimi myślami się będziesz karmić, co będziesz w tym biznesie robiła. Więc, kochana, jeżeli chcesz prowadzić stabilny biznes, to pamiętaj, że w biznesie nie chodzi tylko o przychody. Ja wiem, że no ja też lubię pieniądze, fajnie jak na tym koncie jest pełniutko i w ogóle i można sobie pozwolić na wszystko i tak dalej, ale w dużej mierze pieniądze nie definiują ciebie. I to jest najważniejsza myśl tego odcinka. Pieniądze, sukces nie definiuje ciebie, nie definiuje tego, jakim jesteś człowiekiem. Nie definiuje tego, czy jesteś stabilna wewnętrznie i nie definiuje tego, czy na koniec dnia możesz sobie spojrzeć w oczy i powiedzieć: tak, jest trudno, ale ja nie uciekam i ja szukam sposobu na to, żeby sobie poradzić. Wstyd?
No będzie się pojawiał, oczywiście, że będzie się pojawiał i niech sobie się pojawia, nazwij go. Niech on sobie gdzieś tam siedzi, wiesz, w kącie, ale nie dawaj mu atencji, nie dawaj mu uwagi, nie karm trolla, nie? Jakby hmm, ty tutaj jesteś szefową, ty tutaj e, podejmujesz decyzję. Coś nie wychodzi, no to dostajesz dane do analizy. Proste, proste. Win-win. Jeżeli ten odcinek, tak podsumowując, jeżeli ten odcinek z Tobą rezonuje, jeżeli uważasz, że jest ważny, podeślij go swojej biznesowej koleżance, przyjaciółce, partnerce, udostępnij na stories z jakąś refleksją, być może coś poruszył w Tobie jakąś strunę, będzie mi bardzo miło, jeżeli dasz innym znać, że jest taki odcinek, który porusza e, czułe strony. E, nie, nie po to, żeby, wiesz, obnażyć siebie i opowiedzieć o swoich niedoskonałościach, po to, żebyśmy wszystkie zobaczyły, że nie jesteśmy same. Żebyśmy wszystkie zobaczyły, że nie jesteśmy same, że są inne kobiety, które też mierzą się z takimi wyzwaniami i jeżeli one potrafią stanąć do tej walki, no to ty też potrafisz. A jeżeli potrzebujesz przestrzeni, żeby popracować nad tymi emocjami, nad swoim biznesem, nie tylko nad tą taką, wiesz, strategią, ale też nad biznesową odwagą, to napisz do mnie. Mam bardzo fajną ofertę konsultacji jeden do jeden, gdzie przez miesiąc masz mnie na wyłączność. Mini Mastermind. Wrzucę Ci link do tej oferty tutaj w opisie do tego odcinka. Zobacz, czy to jest wsparcie, którego potrzebujesz, a jeśli tak, napisz do mnie, skomentuj, odezwij się. Zajrzyj na moją stronę, zobacz, jak mogę Ci pomóc. No i cóż, słyszymy się za dwa tygodnie. Karolina Brzuchalska, strateżka kobiecych biznesów online.